Nie wyrzucaj jedzenia. Jak nie marnować? Codziennie wyrzucamy jedzenie. Czasem pół kromki chleba, czasem kilka pomidorów, które zbyt długo leżały w lodówce, a czasem cały garnek obiadu, którego nikt już nie miał ochoty zjeść. Wydaje się, że to nic wielkiego, przecież to tylko trochę. Ale gdy pomnożymy tę resztki przez miliony domów, powstaje niewyobrażalna góra zmarnowanej żywności. Według danych Federacji Polskich Banków Żywności Polacy wyrzucają około 4,8 miliona ton jedzenia rocznie, z czego aż 60% pochodzi z gospodarstw domowych. I tu pojawia się pytanie, jak to możliwe, że na świecie wciąż ponad 700 milionów ludzi kładzie się spać głodnych, a jednocześnie tak ogromne ilości jedzenia trafiają na śmietnik? W świecie, w którym wystarczyłoby lepiej gospodarować zasobami, by nikt nie cierpiał z powodu głodu, zbyt często pozwalamy, by jedzenie trafiało do kosza. Jedzenie to dar, którego nie wolno lekceważyć. To coś więcej niż codzienny rytuał. To owoc ziemi, pracy i wspólnoty. Kiedy marnujemy jedzenie, marnujemy coś znacznie cenniejszego niż tylko produkt. Dlaczego marnujemy tak dużo? Czasem nie zdajemy sobie sprawy, jak łatwo przyczyniamy się do marnowania żywności. Kupujemy za dużo, nie planujemy posiłków, nie wykorzystujemy resztek. Zdarza się, że pozbywamy się jedzenia tylko dlatego, że na opakowaniu minęła data, choć wciąż nadaje się do zjedzenia. Według Komisji Europejskiej przeciętny mieszkaniec Unii wyrzuca około 132 kg żywności rocznie, z czego ponad połowa pochodzi z gospodarstw domowych. To tak, jakby każdy z nas co tydzień pozbywał się pełnej torby zakupów. A przecież marnowanie żywności to nie tylko kwestia etyki. To również ogromne obciążenie dla środowiska. Odpady organiczne na wysypiskach wydzielają metan, gaz cieplarniany 25 razy silniejszy od dwutlenku węgla. Szacuje się, że marnowanie jedzenia odpowiada za 8% do 10% globalnych emisji gazów cieplarnianych.
Jak ograniczyć marnowanie jedzenia? Oszczędzanie jedzenia nie wymaga wielkich poświęceń, raczej odrobiny uważności, planowania i dobrej woli. Czasem wystarczy kilka drobnych zmian, by ilość wyrzucanego jedzenia w domu zmniejszyła się o połowę. Planuj posiłki z wyprzedzeniem. Zrób listę dań na kilka dni, a potem sporządź konkretną listę zakupów. Dzięki temu kupisz tylko to, czego naprawdę potrzebujesz. Nie daj się promocjom. Hasło kup 2 trzeci gratis kusi, ale często kończy się przepełnioną lodówką i stratami. Lepiej kupić mniej, a wykorzystać wszystko. Zachowaj porządek w kuchni. Produkty z krótszą datą ustaw z przodu, widoczne, szybciej trafią na talerz. Przechowuj z głową. Pieczywo w lnianym woreczku, warzywa w szufladzie lodówki, owoce osobno i marnujemy mniej. Używaj zamrażarki. Nadmiar pieczywa, ugotowane sosy czy owoce można zamrozić i zjeść później. Gotuj z resztek, z warzyw, zupa, z mięsa, farsz, z czerstwego chleba, grzanki lub zapiekanka. Nie bój się dzielić. Jeśli ugotowałeś za dużo, zaproś znajomych albo zanieś część do jadłodzielni. Korzystaj z aplikacji i inicjatyw. W Polsce kupisz nadwyżki z restauracji czy piekarni za symboliczną kwotę. Jedzenie się nie marnuje, a ty oszczędzasz. Nie trzeba od razu zmieniać całego stylu życia. Wystarczy mały krok, jedno nowe przyzwyczajenie. Mniej marnowania to więcej wdzięczności, spokoju i poczucia sensu. Dziel się. Jedzenie może pomóc innym. Coraz więcej osób odkrywa, że nadmiar jedzenia można wykorzystać inaczej. W całej Polsce powstają jadłodzielnie, specjalne miejsca, w których można zostawić produkty, których nie zdążymy zjeść, a ktoś inny może po nie sięgnąć. Na ich drzwiach często można przeczytać proste, poruszające słowa: weź, jeśli potrzebujesz. Zostaw, jeśli możesz. To nie tylko hasło, to sposób myślenia, który zmienia świat, bo dzielenie się tym, co mamy, nie jest trudne. Czasem wystarczy przynieść słoik zupy, bochenek chleba albo kilka jabłek. Działa też sieć banków żywności, które odbierają nadwyżki z supermarketów i przekazują je do jadłodajni, schronisk i domów pomocy społecznej. Do wielu organizacji charytatywnych, fundacji i stowarzyszeń można przekazać także produkty zapakowane, takie, które wciąż mają dobrą datę przydatności. Dla potrzebujących ludzi, rodzin z dziećmi, osób starszych czy bezdomnych, to często ogromna pomoc. Pomoc można znaleźć i dawać w wielu miejscach, w lokalnych jadłodajniach, stowarzyszeniach, parafiach i fundacjach. Wystarczy rozejrzeć się wokół. Właśnie tam dzieje się codzienne dobro. Ciche, proste, ale niezwykle potrzebne.
I co najpiękniejsze, pomagając, pomagamy też sobie. Badania pokazują, że osoby regularnie zaangażowane w pomoc innym mają lepsze samopoczucie, niższy poziom stresu i silniejsze poczucie sensu życia. Polski Instytut Badawczo-Edukacyjny Ewolucja Myślenia przeprowadził ogólnopolskie badanie pod tytułem Pomaganie innym a szczęście Polaków. Badanie ogólnopolskie 2025, które potwierdziło, że pomaganie innym realnie zwiększa nasze poczucie szczęścia i dobrostan. Zachęcamy do odwiedzenia strony ewolucjamyslenia.pl i zapoznania się z raportem i wynikami badania. Link do raportu znajdziesz w opisie tego filmu. Dobro, które dajemy, naprawdę wraca w postaci spokoju, wdzięczności i radości, że nasz gest ma znaczenie. Perspektywa biblijna, pomoc ubogim. Pismo Święte wielokrotnie przypomina o szacunku dla darów i o obowiązku dzielenia się z innymi. W Księdze Kapłańskiej znajdują się następujące słowa: Kiedy będziecie zbierali plon waszej ziemi, nie będziecie wycinać doszczętnie z kraju pola i nie wyzbieracie do końca kłosów. Zostawisz je dla ubogiego i dla przybysza. Ja jestem Pan, Bóg wasz. Jest to piękne wezwanie, by nie brać wszystkiego dla siebie, ale zostawić coś dla potrzebujących. W Ewangelii Mateusza Jezus nawiązał do tej nauki w prostych słowach. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Każdy, kto się dzieli, daje coś więcej niż jedzenie, daje nadzieję. Codziennie w Polsce marnujemy żywność, która mogłaby stać się pomocą dla innych. Jedzenie można oddać, podzielić się, zanieść do jadłodzielni, do sąsiada, do schroniska. Pomaganie daje siłę nam i innym. Człowiek, który dzieli się dobrem, staje się bogatszy w to, co naprawdę ważne. Dobro wraca, zawsze. Może nie od razu, ale wraca. W postaci uśmiechu, wdzięczności, ciepła. Każdy z nas może coś zrobić. Nie potrzeba rewolucji ani wielkich gestów. Wystarczy zacząć od małych rzeczy. Od planowania zakupów, od uratowania jednego posiłku dziennie, od podzielenia się z kimś, kto ma mniej. Nie wyrzucaj jedzenia. Zatrzymaj się na chwilę, pomyśl, komu możesz pomóc, co możesz uratować. Każdy talerz ma znaczenie, każda kromka chleba może nakarmić, każda decyzja zmienić świat na lepsze.